Cześć, witajcie. Dzisiaj do oferty trafia BMW M760 Li. Jest to V12 w x-Drive 6.6 benzynka, 609 koni, 2017 rok. Auto przyjechało do nas ze Stanów Zjednoczonych po konwersji na rynek europejski. Zobaczmy to wyposażenie. Wersja indywidual jest naprawdę grubo. Roletki, masaże z tyłu, ekrany, telewizory, elektryczne full, fotele z tyłu, wentylowane, grzane, nagłośnienie Bowers & Wilkins, podświetlane, full elektryka, solar dach w alkantarze, automatyczne światełka full LED, podgrzewana kierownica, łopatki F1, mnóstwo asystentów, aktywne tempomaty, duża nawi, kamera cofania, kamera 360, przód podgrzewany, wentylowany, z perfumem, pneumatyka, auto podnoszone, tryby jazdy. Naprawdę jest tego mnóstwo. Po więcej wyposażenia zapraszam do opisu. Auto ma przejechane 91 tysięcy kilometrów. Zapraszam do oferty.